Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dziś tak nietypowo, w biegu, w maseczce, na zewnątrz, wśród deszczu, o który modliliśmy się od dłuższego czasu. Rozmyślam sobie nad psalmem 23. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach. Jak tu rozumieć te słowa w takich okolicznościach? Jak tym słowem się ucieszyć? Byłem dziś na Eucharystii. Przyjąłem Chrystusa w Komunii Świętej. A więc byłem na zielonym pastwisku. Pożywiłem się. Teraz mam siłę. Teraz mam w sobie radość, żeby biegać i dziękować za ten deszcz. Mając pewność, że Pan Bóg nas wysłuchał i wysłucha nas jeszcze nie raz. Szczęść Boże.